W trakcie poszukiwania smartfona z najlepszym aparatem fotograficznym natknąłem się na model OnePlus dziewięć Pro i muszę powiedzieć, że w tych poszukiwaniach nareszcie poczułem, że jestem bardzo blisko tego, czego oczekuję od mojego smartfona pod kątem wykonywanych zdjęć. Przyznam szczerze, że do sprawdzenia tego modelu zachęciła mnie nazwa, jaką widać tutaj na smartfonie. Otóż chodzi o legendarną fotograficzną markę Hasselblad, która zaczęła współpracować z firmą OnePlus. I otóż myślałem, że tutaj ta współpraca będzie dotyczyła właśnie całości aparatu, który znajdujemy tutaj w OnePlusie. Okazało się, że Hasselblad odpowiada tylko za część aparatu, który się tutaj znajduje i być może właśnie dlatego po części ten aparat jest taki, jaki oczekiwałbym, że będzie. Ale o tym dziś właśnie chciałbym Wam opowiedzieć. Ale zanim zaczniemy, nazywam się Jacek Siwko, a to jest kanał Niezłe Aparaty, na którym opowiadam o wszystkim, co łączy się z fotografią, a także podpowiadam, jak robić lepsze zdjęcia. Jeżeli którykolwiek z tych tematów wydaje Ci się interesujący, proszę rozważ dodanie subskrypcji. Ten film jest częścią serii, którą prowadzę na tym kanale, którą poświęciłem aparatom znajdującym się w smartfonach. Serię wspiera xkom i dziś poświęcimy uwagę aparatom, które znajdują się w smartfonie OnePlus dziewięć Pro. W zasadzie jest ich pięć, dlatego że musimy też uwzględnić aparat znajdujący się z przodu. O nim myślę, że na końcu powiem. Natomiast jeżeli chodzi o aparaty znajdujące się na tylnej wyspie, mamy tutaj aparat standardowy, którego rozdzielczość wynosi czterdzieści osiem megapikseli o jasności obiektywu jeden przecinek osiem, co jak pewnie wiecie, jest to bardzo jasny obiektyw. Natomiast co jest tutaj interesujące, to to, że jest dość mała matryca, czyli duża rozdzielczość znowu zapakowana na małej wielkości matrycy. W poprzednim filmie o Samsungu S dwadzieścia jeden Ultra mówiłem, że tutaj Samsung idzie w kierunku większej matrycy. Jednak tutaj w przypadku OnePlusa ta matryca jest dosyć mała i w związku z tym zmniejsza się wielkość poszczególnego piksela. Natomiast to, co zauważyłem, kiedy oglądałem zdjęcia, które wykonywałem podczas tego testu, to to, że OnePlus dziewięć Pro daje naprawdę dobrą jakość obrazu, to znaczy chodzi o taką wyrazistość tych pikseli i zupełnie nie tego się spodziewałem, czyli jest to taki tutaj pierwsze odkrycie na plus. Natomiast najlepszą jakość daje aparat ultra szeroki, który tutaj mamy o rozdzielczości pięćdziesięciu megapikseli. Światło tego obiektywu to dwa przecinek dwa, czyli też mamy tutaj do, do czynienia z bardzo jasnym obiektywem. Natomiast jeżeli chodzi o matrycę w tym ultra szerokim aparacie, to ona ma rozmiar jeden łamane na jeden przecinek pięćdziesiąt sześć cala, czyli to jest naprawdę bardzo mały e, sensor tutaj ukryty i to aż zdumiewające, że daje tak wyraźny obraz. Widać, że ta optyka, którą tutaj zastosowano w, w tym aparacie ultraszerokim, jest bardzo fajna i to zresztą jest tu taka informacja, że to jest taki typ freeform lens. W skrócie mówiąc, jest to taki typ soczewek, który zapewnia lepszą jakość i być może właśnie to z tego wynika. Później mamy jeszcze oczywiście telefoto, aparat, który ma rozdzielczość osiem megapikseli, a na samym końcu jeszcze taką mamy taki aparat, który robi zdjęcia tylko i wyłącznie w czerni i bieli i on ma rozdzielczość dwa megapiksele, więc być może tutaj warto przemilczeć akurat ten temat, że taka kamera tutaj się znajduje w tym aparacie. To, co szczególnie mnie zaskoczyło w OnePlusie dziewięć Pro, jest to kamera, która znajduje się z przodu i najczęściej stosujemy ją do trybu selfie i powiem Wam, że naprawdę bardzo fajna jakość z tego wychodziła i często fotografowie robią taki trik, że robią sobie selfie używając tych tylnych aparatów, robiąc po prostu tak, że nie patrzą się nawet na ekran, tylko sobie robią selfie i później obrabiając zdjęcia masz lepszą jakość z reguły niż taki selfiak zrobiony z tej przedniej kamery. Tutaj jest o wiele lepiej, dlatego że kiedy zrobiłem sobie zdjęcie właśnie selfie, to zobaczyłem, że naprawdę ta jakość jest bardzo dobra, jak na taką przednią kamerę. No i tutaj ta przednia kamera ma rozdzielczość szesnaście megapikseli, czyli dwa razy więcej niż ten telefoto. Niestety ta przednia kamera nie ma optycznej stabilizacji obrazu, tylko ma elektroniczną, czyli to jest takie wyostrzanie, mówiąc krótko, takie samo jakbyśmy robili w komputerze, czyli to jest taki bardziej trik niż rzeczywista pomoc w fotografowaniu. Wszystkie te inne aparaty, które mamy na tylnej wyspie, one mają optyczną stabilizację, to oznacza, że rzeczywiście to coś daje, jeżeli chodzi o fotografowanie w trudnych warunkach. To się przydaje przy zdjęciach nocnych lub też w trybie Pro, o którym zaraz chwilę opowiem. I jeżeli wejdziemy sobie właśnie w aparat i wybierzemy sobie tryb Pro, to zobaczymy, że tam są takie opcje, które pozwalają nam zmienić szybkość otwarcia migawki, balans bieli czy też I S O. Brakuje niestety, jeszcze brakuje takiego tutaj pokrętła, nazwijmy tak to umownie, które pozwalałoby regulować głębię ostrości. Ja w takich filmach Prawda o aparatach w smartfonach i Prawda o obiektywach w smartfonach wyjaśniałem, Na jakiej zasadzie jest zrobiony ten efekt głębi ostrości, czy też efekt rozmycia w tle, więc jeżeli kogoś to jakoś szczególnie interesuje, to polecam te dwa filmy. I dzięki tym filmom zrozumiecie, że łatwo dałoby się zaimplementować taki efekt w tym trybie Pro, w którym fotografujemy na dobrą sprawę tylko i wyłącznie tak, jak na-, uważamy za słuszne. Ale przejdźmy może do tej współpracy z Hasselbladem. O co tutaj chodzi? Pewnie większość powie, że to jest tylko ta kwestia, że tutaj mamy przycisk pomarańczowy. Tak jak w aparatach Hasselblad mamy też ten, y, przycisk spustu migawki, y, właśnie pomarańczowy i to jest to, co Hasselblad daje plus nazwę swojej firmy na opakowaniu. No, nie do końca tak jest, ale powiem szczerze, niewiele więcej. Otóż, y, chodzi o to, że OnePlus zainwestował sto pięćdziesiąt milionów dolarów we współpracę z Hasselbladem z takiej to oto przyczyny, że chce rozwijać właśnie technologię fotografii mobilnej. Jest to kwota przeznaczona na trzyletnią współpracę obu firm. Pierwszym krokiem w tej współpracy była właśnie pomoc Hasselblada, jeżeli chodzi o kolorystykę zdjęć, które robi właśnie ten aparat w OnePlusie dziewięć Pro. I o ile w przypadku światła naturalnego, to rzeczywiście odpowiada to moim wyobrażeniom na temat tego, jak powinna wyglądać wersja Hasselblada, czy też wersja zdjęć robionych przez aparat Hasselblad w świetle naturalnym, dlatego że te kolory są tak żywe, tak odpowiadające realiom, że w zasadzie robiąc zdjęcia OnePlusem dziewięć Pro w świetle naturalnym nie ma takiej konieczności, żeby cokolwiek poprawiać na tych zdjęciach. Te zdjęcia są już po prostu idealne i można je postować na Instagramie, wysyłać znajomym, robić z nimi wszystko, co się chce. Jeżeli chodzi o to, jak aparat zachowuje się w przypadku jakichś innych źródeł światła, to tu już mam wiele uwag. I być może komuś się tutaj narażę, ale uważam, że większość użytkowników smartfonów fotograficznych to ludzie, którzy nie za bardzo chcą się zainteresować obróbką. To znaczy nie mają do tego czasu ani serca i w związku z tym wymagaliby od swoich smartfonów tego, by te zdjęcia były już idealne w trakcie fotografowania, czy też zaraz po fotografowaniu, a niekoniecznie właśnie zmuszały ich do tego, żeby jakoś tam bardziej się zgłębiać w tajniki obróbki. I tutaj właśnie ten OnePlus dziewięć Pro jest takim ukłonem. Jeżeli tylko byście się zdecydowali fotografować w świetle naturalnym, no ale wiadomo, że nie o to chodzi, wiadomo, że są sytuacje takie, jakie możemy napotkać w przypadku fotografii nocnej, czy też fotografii we wnętrzach. I właśnie te dwie dziedziny uważam, że to jest coś, co Hasselblad może tutaj podczas tej trzyletniej współpracy z OnePlusem postarać się rozwinąć, bo wtedy myślę, że wtedy moglibyśmy zaryzykować stwierdzenie, że to jest najlepszy aparat w smartfonach. Wiele osób, szczególnie w internecie, mówi, że ma duży problem w przypadku fotografowania dynamicznych scen, jeżeli chodzi o właśnie fotografowanie smartfonem. I tutaj ukłonem w tym kierunku jest ten tryb Hasselblad Pro, w którym możemy regulować szybkość migawki i na przykład możemy zastawić taką pułapkę świetlną poprzez to, że na przykład skracamy czas otwarcia migawki i to skutkuje tym, że możemy naprawdę zamrozić ruch, co jest niesamowitym przywilejem, jeżeli chodzi o fotografię mobilną, bo z reguły wszyscy mówią, że na przykład jak fotografuje się, no to biegnie sobie pies, psikasz tym aparatem, naciskasz spust migawki i dopiero zanim ten aparat złapie tam ostrość, wszystko sobie obliczy, zrobi zdjęcie, to już ten pies jest na drugim końcu świata. I ja tutaj Wam przeczytam taką ciekawostkę. Oto fakt kluczowy dla mobilnej fotografii, choć nieznany większości użytkowników. Nowoczesny smartfon zaczyna robić zdjęcia, gdy tylko uruchomisz aplikację aparatu. To logiczne, na ekranie widzisz przecież podgląd kadru. Jednocześnie jednak obrazy w wysokiej rozdzielczości trafiają do zapętlonego bufora i są tam przechowywane przez kilka sekund. Gdy wciskasz przycisk spustu migawki, zdjęcie tak naprawdę zostało już zrobione. Teraz jest tylko wyciągane z bufora. I to jest bardzo ciekawe zdanie. Przyznam, że nie wiedziałem o tym, że bufor przechowuje zdjęcia, które rejestruje aparat, mimo tego, że my nie rejestrujemy jakichś zdjęć, tylko dlatego, że jest ten aparat włączony. To jest dla mnie wielka nowość. Natomiast ta funkcja, czy ta opcja aparatu przydaje się w przypadku zdjęć H D R i w przypadku zdjęć nocnych. H D R dla przypomnienia to jest taka opcja, która automatycznie włącza się w większości smartfonów, kiedy aparat wykryje, że scena ma dużą rozpiętość tonalną, czyli na przykład jeżeli znajdujemy się w jakimś tam półcieniu i jest też jakieś takie stanowisko oświetlone światłem słonecznym tak bardzo ostro i w związku z tym różnica między tymi obszarami bardzo jasnymi a bardzo ciemnymi na zdjęciach jest bardzo duża, wówczas aparat robi zdjęcie H D R, które się składa z iluś tam opcji, z iluś tam zdjęć, które są naświetlane na światła i na cienie. Bierze się to wszystko, skleja do kupy i to jest zdjęcie o wysokiej rozdzielczości tonalnej H D R. Z tym opóźnieniem rejestracji to jest tak, że właśnie w większości przypadków aparat w trybie normalnym, on sobie wszystko musi obliczyć najpierw, zanim zrobi zdjęcie. I w związku z tym, kiedy naciskamy spust migawki, to mamy ten taki lag, to takie opóźnienie, które właśnie nie jest związane tylko i wyłącznie z tym przyciskiem spustu migawki, tylko i wyłącznie jest związane z tymi obliczeniami, czyli nastawieniem ostrości, dobraniem prawidłowej ekspozycji i to wszystko sprawia, że ten aparat nieco wolniej reaguje. I nawet jeżeli w buforze mamy jakieś tam zdjęcia zapisane, to niekoniecznie aparat, obliczając sobie tę całą scenę, wybierze takie ujęcie, jakie nam najbardziej zależy, czyli to takie, w którym ten ruch jest zamrożony. To jest jednak domena tego trybu Pro, który Wam polecam, jeżeli chodzi o takie łapanie zdjęć, w których macie zamrożony ruch. Po prostu wtedy w tym trybie Pro aparat tylko i wyłącznie nastawia ostrość, co jest ułamkiem sekundy, a już wszystkie inne obliczenia, które są potrzebne, czyli to takie dobranie ekspozycji, dobranie czasu, to z góry ustala fotograf i w związku z tym ta reakcja jest szybsza. I bardzo się zastanawiam, czy na przykład dodanie dodatkowego przycisku, który byłby właśnie takim przyciskiem spustu migawki, taki jak mamy w aparatach cyfrowych, tych tradycyjnych, czy to by też nie mogło delikatnie usprawnić procesu fotografowania. Wiem, że w Sony Xperia jest taki przycisk. Jestem bardzo ciekaw zweryfikowania, czy to rzeczywiście będzie działało, ale o tym przekonamy się w kolejnych filmach, dlatego myślę, że warto zostać na tym kanale. I jeszcze jedna sprawa, zanim przejdziemy do oglądania zdjęć, które powstały podczas tego testu. Otóż tutaj w tym aparacie ultra szerokokątnym jest też tryb makro, który działa moim zdaniem bardzo dobrze, bardzo ciekawe efekty można nim uzyskać, ale zerknijmy do komputera i zobaczmy, jak prezentuje się ta osławiona jakość Hasselbladowska w komputerze. No więc zerknijmy na zdjęcia zrobione OnePlusem dziewięć Pro. Tak jak wcześniej wspominałem, kamera do selfie działa tutaj bardzo sprytnie, bardzo fajnie rysuje obraz, także dla tych osób, które lubią się fotografować w stylu selfie, to myślę, że akurat ta funkcja dobrze wróży, dlatego że akurat tutaj jest dosyć duża rozdzielczość, tak jak powiedziałem wcześniej, dwa razy większa niż w tym aparacie z telefoto, więc akurat tutaj bardzo fajnie to wszystko się prezentuje. Też tak jak powiedziałem wcześniej, kolory są w tych aparatach Hasselbladowskich bardzo akuratne, czyli wyglądają tak, jak właściwie kolory powinny wyglądać. Z tym, że jedna mała uwaga tutaj na wstępie. Jeżeli ktoś oczekuje, że wszystkie zdjęcia będą wyglądały w ten sposób, nawet bez obróbki, to muszę Was rozczarować, dlatego że kolor wygląda inaczej w różnych źródłach światła i dla zdjęcia oświetlonego w świetle naturalnym czerwony może wyglądać właśnie tak. Natomiast gdy mamy na przykład jakieś inne źródło światła, to ten kolor może wyglądać zupełnie inaczej. Natomiast zerknijmy tutaj na to samo pomieszczenie i zobaczcie, że tutaj jest światło naturalne wpadające przez taki tutaj otwór drzwiowy i też przefiltrowywane przez dach, który nadaje temu pomieszczeniu takie zabarwienie żółte. I w związku z tym tak właśnie w tym świetle wyglądały te wszystkie kolory, że jak zbliżymy, to tu nadal jest ten czerwony, no nawet ja się tutaj załapałem, Nadal jest czerwony, nadal jest, są te inne kolory i one też wyglądają naturalnie, tylko że po prostu są pokazane w innym świetle. Czyli wniosek jest z tego taki, że dany kolor w różnych źródłach oświetleniowych wygląda w różny sposób, ale to jest nadal ten sam kolor i ten Hasselblad nie daje takich efektów, jak byśmy tutaj oczekiwali, że, o, że to będzie tak wyglądało, czy też tak, bo mamy tutaj do czynienia z innymi źródłami światła, więc to jest taka drobna uwaga na marginesie. No ale zobaczcie, przy większości zdjęć, w przypadku akurat światła naturalnego, to ta kolorystyka jest naprawdę tak fajna, że nie trzeba tu tak naprawdę nic z tym kolorem zrobić, więc dla wszystkich osób, które chciałyby mieć po prostu smartfon, który fotografuje, w którego kolory nie trzeba w ogóle ingerować, to myślę, że tutaj jest to taki dobry trop, żeby zobaczyć ten akurat konkretny model. Jedna taka uwaga co do trybu portretowego w OnePlusie, to działa on bardzo fajnie, bardzo fajnie ten algorytm tutaj oblicza te różnice między postacią fotografowaną a tłem, czyli to rozmycie jest robione w bardzo dobry sposób. Myślę, że to jest bardzo zbliżone do tego, co w Samsungu S dwadzieścia jeden i w iPhone'ie dwanaście Pro. Natomiast tu doszukałem się takiego silnego efektu halo w przypadku właśnie takich tych czarnych linii na zdjęciu. I tutaj zwróćcie uwagę, jest coś takiego, przy oczach to jest szczególnie widoczne, czyli wnioskuję z tego, że ten algorytm, który tutaj jest, przez który to jest wszystko przepuszczane, ma tutaj jakieś takie silne ustawienie wyostrzania w przypadku tych zdjęć portretowych i moim zdaniem jest to przesadzone, dlatego że właśnie to widać tak ewidentnie, jakby ktoś za bardzo wyostrzał w Photoshopie, jest taki efekt tutaj zrobiony, czyli bardzo tak ostro ta linia jest odcinająca się od, od tych jasnych partii. Ale to jest taka moja uwaga fotografa, który wszystkiego się lubi czepiać i wszystko musi zauważyć od razu. W przypadku innych rzeczy tutaj w tym trybie portretowym to naprawdę nie mam większych uwag, naprawdę bardzo fajnie wyłapuje główny przedmiot zdjęcia i bardzo fajnie ta ostrość jest tutaj prowadzona. Nie wspominałem, że jest tu taki efekt tilt shift i to jest taki efekt, którego używa się w zasadzie do fotografii architektury i o to chodzi, że obiektyw się troszeczkę odchyla od osi aparatu i w związku z tym zapewnia takie nieostrości na przykład na górze kadru i na dole lub też po bokach, w zależności od tego, w którą stronę ten obiektyw się odchyli. Tutaj jest ten efekt raczej nakładany właśnie w postaci takiego filtra fotograficznego i to jest pomyślane po to, żeby wyprostowywać pewne nierówności W architekturze. Tutaj akurat to zdjęcie jest poruszone, ale chciałem Wam pokazać, o co chodzi w tej koncepcji, że tutaj akurat ta kapliczka się troszeczkę wali i w przypadku nałożenia tilt shifta już, już tutaj ten budynek kościoła się wyrównał i prawie też ta kapliczka też się wyrównała. Myślę, że to po prostu jest kwestia tego typu, że ten obiektyw jest bardzo szerokokątny tutaj w tym momencie. Natomiast to jest taki efekt do architektury. Ale przez to, że on jest już w tym aparacie, to zachęcałbym Was do tego, żeby też robić portrety na tym filtrze, powiedzmy tym właśnie tilt shift. Różne ciekawe efekty można dzięki temu uzyskać na swoich zdjęciach i bardzo często fotografowie ślubni czy też portretowi używają tego efektu i, i to prowadzi właśnie do tego, że te zdjęcia mają taki nieco romantyczny charakter. Tutaj jeszcze kolejny taki przykład tego, jak kolory są oddawane w OnePlusie. Mamy niebieski, zielony, też mamy też różne przejścia między tym zielonym, różne właśnie stopniowanie. Bardzo to rzeczywiście zaskakujące, jak, jak to jest skonstruowane w, w tym OnePlusie dziewięć Pro. Jeżeli chodzi o zdjęcia w trybie nocnym, to zobaczcie tutaj wszystkie zdjęcia teraz, które będę pokazywał, są z trybu nocnego. I na przykład tryb makro tutaj w przypadku tego szerokokątnego obiektywu łapie naprawdę z bliskiej odległości małe przedmioty, małe rośliny można łatwo złapać. I też jeżeli chodzi o oddanie kolorów w tym trybie nocnym, myślę, że tak nie jest, nie jest źle, natomiast to już nie jest to samo, co, co powiedziałbym w świetle dziennym. Tu jest bardzo dużo takich, takich smug się robi w przypadku właśnie fotografii nocnej. Gdzieś miałem takie zdjęcia, aha, chyba tutaj tego właśnie kampera, który wcześniej jeszcze oglądaliśmy. To zobaczcie, jakie, jakie duże rozmycie tego, tego światła. Przez to, że ten obiektyw no nie ma, nie ma żadnego, żadnej opcji, żeby tutaj jakiś tulipan założyć, to się akurat robi takie, takie, takie smugi się pojawiają na tych zdjęciach, więc akurat co do zdjęć nocnych to akurat nie jestem mocno przekonany do tego aparatu. Wydaje mi się, że w iPhone'ie dwanaście Pro było to troszkę na wyższym poziomie. Jeżeli się interesujecie fotografią, to na pewno wiecie, że żaden aparat nie jest idealny do wszystkiego i dlatego właśnie jest taka duża różnorodność aparatów, dlatego że każdy z nich ma jakieś inne zastosowanie, lepiej się sprawdza w różnych zastosowaniach i akurat ten aparat powiedziałbym, że jest genialny do fotografowania w dzień, kiedy mamy naturalne światło, bo wtedy to oddanie kolorów jest znakomite. No i proszę też zwrócić uwagę, jaka jest szczegółowość na tym zdjęciu. Te piksele bardzo tutaj naturalnie wyglądają. To, to już nie jest takie takie wrażenie jakiejś takiej dużej sztuczności. Być może tam w tle, jeżeli chodzi o, o te rozmycia, to już, to już rzeczywiście się robi tak typowo cyfrowo, ale, ale ten pierwszy plan rzeczywiście oddaje ten aparat Hasselbladowski w bardzo fajny sposób. I jak widzicie, OnePlus dziewięć Pro wskoczył jednym susem na podium moich ulubionych smartfonów fotograficznych. Z tych, które dotychczas przetestowałem, to najbardziej taki stabilny, dający najbardziej powtarzalne efekty to oczywiście był iPhone dwanaście Pro. Samsung S dwadzieścia jeden Ultra też w niektórych sytuacjach radził sobie lepiej niż OnePlus dziewięć Pro, natomiast ten, który trzymam tutaj w ręce, jest to najlepszy aparat z tej trójki, jeżeli chodzi o oddanie kolorów właśnie w świetle naturalnym, także jeżeli szukacie czegoś takiego, co pozwoli Wam robić zdjęcia, które naprawdę nie będą wymagały obróbki, to rzeczywiście ten OnePlus jest godny rozważenia. I też, szczerze powiedziawszy, używałbym go w trybie tego ultra szerokiego obiektywu, dlatego że on działa moim zdaniem najlepiej z tych wszystkich aparatów, które są tutaj zainstalowane w tym OnePlusie. Też jeszcze pod kątem właśnie balansu bieli, który nawet w trybie nocnym wygląda o wiele lepiej niż w tym standardowym obiektywie. Jestem ciekaw Waszych opinii na temat tego smartfona. Jeżeli ktoś miał przyjemność nim fotografować, to dajcie znać. Jeżeli macie jakiekolwiek pomysły, jakie smartfony powinny być przetestowane w tej serii szukającej najlepszego aparatu w smartfonie, to dajcie też znać w komentarzu. Dzięki serdeczne za uwagę. Mam nadzieję, że ten film zasługuje na zmasakrowanie przycisku kciuka w górę. Przypominam, że nazywam się Jacek Siwko, a strona, którą rekomenduję, to niezłe aparaty kropka p l.